Dawno, dawno temu, niedługo po tym jak zrobiłam prawo jazdy, miałam wypadek samochodowy. Auto nieźle ucierpiało, przekoziołkowałam na drugą stronę ulicy. Na szczęście mi fizycznie nic się nie stało, wyszłam z tego w zasadzie bez uszczerbku. I po tym zdarzeniu mogłam zaobserwować coś takiego, że na poziomie myślenia, na poziomie rozumu, ja tą sytuację, to zdarzenie dobrze rozumiałam. Wiedziałam, że mogę się ucieszyć, że wszystko się tak skończyło. Na poziomie rozumu to wszystko było do takiego stopnia, że coś się stało, ale przecież nic się nie stało. Natomiast zaobserwowałam dość szybko, że emocje, które wtedy przeżyłam, ogromny strach, mają duży wpływ na to, że mam opór przed tym, żeby wsiadać za kierownicę, a jak już prowadzę samochód, to w momencie wyprzedzania albo mijania się z innym autem, po prostu totalnie mnie to paraliżuje i odpala się strach na niewyobrażalnym poziomie. Dzielę się tą historią, ponieważ chcę opowiedzieć o takim doświadczeniu, o czymś takim, gdy mamy rozdzielność pewną między tym, co w rozumie, tym, co w ciele i tym, co w emocjach. Warto obserwować dokładnie takie doświadczenia, gdy pomimo tego, że czegoś chcę, moje ciało reaguje inaczej albo moje emocje reagują inaczej, bo to jest niewątpliwie przestrzeń rozwojowa, która sugeruje, że mamy zaszyte albo jakieś silne doświadczenia emocjonalne, albo jakieś schematy. Mogą to być rzeczy, które zdarzyły się nam i nas trzymają, tak jak to doświadczenie wypadku w mojej historii, albo są to doświadczenia, które wynikają z naszego wychowania. Mogły się zdarzyć dużo wcześniej, niż sięgamy w ogóle pamięcią. Możemy nie wiedzieć, że jest powiązanie między tym, co kiedyś było, a schematem. Co warto zrobić w takiej sytuacji, gdy widzę, że głowa sobie, a ciało i emocje sobie? Po pierwsze, poszukanie doświadczenia, które to sprawiło, może być pomocne, ale po drugie, tak naprawdę warto też wtedy skorzystać z pomocy specjalisty po to, żeby namierzyć źródło tego, co się dzieje, żeby zająć się emocjami, które osadziły się w naszym ciele, osadziły się w nas. Ja wtedy po tamtym wypadku dokładnie tak zrobiłam. Skorzystałam z pomocy specjalisty po to, żeby móc jeździć, po to, żeby te emocje mnie nie blokowały, żeby się od nich uwolnić. Sposobów i dróg jest dużo. Pamiętaj, warto z tego wtedy skorzystać. Pozdrowienia.